Hejka, ja jestem Maxim, a to jest mój trzeci odcinek serii Gildia. Tak, już trzeci odcinek. Dobrze, na początku zenchantujemy sobie kilo. Niezniszczalność 3, wydajność 4. Dobrze, dobrze, nawet bardzo dobrze. I pewnie zastanawiacie się, gdzie ja jestem. No jestem w gildii. Tak odcinek temu, jakąś godzinę temu, bo odcinek nagrywam po odcinku, tamten wrzuciłem i postanowiłem nagrać jeszcze jeden. Więc przez ten czas wydarzyło się bardzo wiele rzeczy. Znalazłem gildię. Właściwie moderator, który miał swoją gildię, mnie do niej dodał. Jeżeli ktoś z was chciałby do niej dołączyć, to <clears throat> niech napisze w komentarzu, wejdzie na serwer i zobaczymy, co da się zrobić. Szczerze, ta gildia mi się zbytnio nie podoba. Teren mi się nie podoba, bo jest <coughs> przepraszam, bo jest bardzo dużo wody i będzie trzeba to zakopać. Chyba, bo będzie trzeba wykopać jakąś fosę większą. Dobra. To ten odcinek był taki króciutki. Chciałem wam tylko powiedzieć o tej nowince. Więc widzimy się w następnym odcinku. Na pewno już będziemy coś robić, kopać, nie wiem. No to cześć!